Ósma godzina. Córko moja, nie pozostawiaj mnie samego. Przyłóż swoją głowę do łona mojej drogiej mamy, a wtedy nawet z zewnątrz usłyszysz moje jęki i błagania. Kiedy widzę, że ani moje jęki, ani moje błagania nie budzą u stworzeń współczucia dla mojej miłości, przyjmuję postawę najbiedniejszego spośród wszystkich żebraków i wyciągam swoją małą rączkę i proszę przynajmniej przez litość, jako jałmużnę o ich dusze, ich uczucia i serca. Moja miłość za wszelką cenę chciała zdobyć serce człowieka. A kiedy widziałem, że po 7 eksplozjach mojej miłości był nadal oporny, udawał głuchego, nie dbał o mnie i nie chciał mi się oddać, moja miłość chciała się posunąć jeszcze dalej. Powinna była się zatrzymać. Jednak się nie zatrzymała. Chciała jeszcze bardziej wyjść poza swoje granice. Sprawiła, że mój głos już z łona mojej mamy dochodził do każdego serca i to w najbardziej ujmujący sposób, za pomocą najgorętszych modlitw i najbardziej przenikliwych słów. Czy wiesz, co do nich mówiłem? Dzieci moje, oddajcie mi wasze serca. Dam wam wszystko, co tylko chcecie, pod warunkiem, że dacie mi w zamian wasze serca. Zstąpiłem z nieba, aby je zdobyć. Och, nie odmawiajcie mi tego, nie rozwiewajcie mojej nadziei. A kiedy widziałem, że byli oporni, a co więcej, wielu odwracało się do mnie plecami, zaczynałem łkać, składałem swoje maleńkie rączki, płakałem i głosem zduszonym od płaczu dodawałem: Oj, oj, jestem malutkim żebrakiem, czy chcesz oddać mi swoje serce przynajmniej jako jałmużnę? Czyż nie jest największym nadmiarem mojej miłości to, że Stwórca, aby się zbliżyć do stworzenia, przybiera postać maleńkiej dzieciny, gdyż nie chce wzbudzić w nim lęku i prosi go o jego serce, przynajmniej jako jałmużnę? A kiedy widzi, że stworzenie nie chce mu go dać, błaga, łka i płacze.
Potem słyszałam, jak do mnie mówił: a czy ty chcesz mi oddać swoje serce? Może i ty chcesz, abym łkał, prosił i szlochał, żebyś mi oddała swoje serce? Czy chcesz odmówić mi jałmużny, o którą cię proszę? I gdy to mówił, słyszałam, jak łkał. A ja, Jezu mój, nie płacz, oddaję Ci swoje serce oraz całą siebie. Wtedy głos wewnętrzny mówił dalej: przejdź dalej, przejdź do dziewiątej eksplozji mojej miłości. Dzień 8, 23 grudnia. Gdyby Jezus nie musiał nas odkupić, tak czy owak by się wcielił, ale przyszedłby w chwale jako król i głowa swojej rodziny. Mała córko mojej Bożej woli, musisz wiedzieć, że posiadanie zwierzchnictwa nad każdym czynem stworzenia jest absolutnym prawem mojego Bożego fiat. A kto mu odmawia tego zwierzchnictwa, odbiera mu jego boskie prawa, które sprawiedliwie mu się należą, ponieważ jest stwórcą ludzkiej woli. Któż mógłby ci powiedzieć, moja córko, ile zła może wyrządzić stworzenie, gdy odstępuje od woli swojego Stwórcy? Zobacz, wystarczył jeden akt odstąpienia pierwszego człowieka od naszej Bożej woli, aby zmienić nie tylko los ludzkich pokoleń, lecz także sam los naszej Bożej woli. Gdyby Adam nie zgrzeszył, odwieczne Słowo, które jest wolą Ojca Niebieskiego, tak czy owak przyszłoby na ziemię, ale przyszłoby w chwale triumfujące i panujące w widzialnym towarzystwie swojej anielskiej armii, którą wszyscy by ujrzeli. Wspaniałością swojej chwały zachwyciłoby wszystkich, a swoim pięknem przyciągnęło wszystkich do siebie. Przyszłoby w koronie króla i z berłem dowodzenia, aby być królem i głową ludzkiej rodziny i tym samym zrobić jej większy zaszczyt, dając możliwość powiedzenia: mamy za króla człowieka i Boga. Tym bardziej, że Twój Jezus nie zstąpiłby z nieba, aby napotkać chorego człowieka, ponieważ gdyby nie odstąpił On od mojej Bożej woli, nie byłoby chorób duszy ani ciała, gdyż to ludzka wola niemal zatopiła boleściami biedne stworzenie.
Fiat był wolny od jakiegokolwiek cierpienia i taki miał być człowiek. Miałem więc przyjść i napotkać człowieka szczęśliwego, świętego i pełnego dóbr, z którymi go stworzyłem. On natomiast zmienił nasz los, gdyż chciał czynić swoją wolę. A ponieważ zostało postanowione, że miałem zstąpić na ziemię, a kiedy boskość coś postanawia, nikt nie może jej ruszyć, zmieniłem tylko sposób i wygląd. Zstąpiłem na ziemię w bardzo skromnym przebraniu, ubogi, bez żadnej chwalebnej oprawy, cierpiący, płaczący i obciążony wszelkimi nieszczęściami i boleściami człowieka. Ludzka wola sprawiła, że przyszedłem spotkać człowieka nieszczęśliwego, ślepego, głuchoniemego oraz pełnego wszelkich nieszczęść. Ja zaś, aby go uleczyć, musiałem przyjąć je na siebie. A ponieważ nie chciałem go przestraszyć, musiałem się ukazać jako jeden z ludzi, żeby ich zbratać i podać im niezbędne środki zaradcze oraz lekarstwa. Ludzka wola ma więc moc, żeby uczynić człowieka szczęśliwym lub nieszczęśliwym, świętym lub grzesznym, zdrowym lub chorym. Zobacz więc, jeśli dusza postanowi nieustannie czynić moją Bożą wolę i w niej żyć, zmieni swój los. Moja Boża wola zawładnie stworzeniem i zrobi z niego swoją zdobycz. A dając mu pocałunek dzieła stworzenia, zmieni swój wygląd i sposób postępowania, przytuli je do piersi i powie mu: odłóżmy wszystko na bok, dla ciebie i dla mnie powróciły pierwotne czasy stworzenia. Wszystko będzie szczęściem między tobą a mną. Będziesz żyć w naszym domu jako nasza córka w obfitości dóbr swojego Stwórcy. Słuchaj, moja mała córeczko mojej Bożej woli, gdyby człowiek nie zgrzeszył, gdyby nie odstąpił od mojej Bożej woli, ja tak czy inaczej przyszedłbym na ziemię. Ale czy wiesz jak? Pełen majestatu, jak wtedy, gdy zmartwychwstałem. I choć miałem swoje człowieczeństwo podobne do człowieka i zjednoczone z odwiecznym Słowem, to przyszedłbym w bardzo odmienny sposób.
Moje zmartwychwstałe człowieczeństwo było w chwale, odziane w światło, nie podlegało cierpieniu ani śmierci. Byłem boskim triumfatorem. Natomiast moje człowieczeństwo przed śmiercią podlegało, choć dobrowolnie, wszelkim boleściom, a co więcej, byłem człowiekiem boleści. A ponieważ człowiek miał nadal zaślepione oczy ludzką wolą, czyli był nadal chory, więc niewielu mnie widziało, gdy zmartwychwstałem, co służyło temu, żeby potwierdzić moje zmartwychwstanie. Wstąpiłem więc do nieba, żeby dać człowiekowi czas na przyjęcie środków zaradczych i lekarstw, tak aby człowiek mógł się wyleczyć oraz przygotować na poznanie mojej Bożej woli i tym samym żyć nie swoją wolą, ale moją. W ten sposób będę mógł się ukazać w pełnym majestacie i chwale pośród dzieci mojego królestwa. Moje zmartwychwstanie jest więc potwierdzeniem fiat voluntas tua, jako w niebie, tak i na ziemi. Po tak długiej boleści, którą znosiła moja Boża wola przez tak wiele stuleci, nie mając swojego królestwa na ziemi, ani całkowitej władzy, było słuszne, żeby moje człowieczeństwo ocaliło jej Boże prawa i zrealizowało mój i jej główny cel – utworzenie Królestwa Woli Bożej pośród stworzeń. Aby uzyskać dodatkowe potwierdzenie, w jaki sposób ludzka wola zmieniła los człowieka i los woli Bożej w odniesieniu do człowieka, musisz ponadto wiedzieć, że w całej historii świata tylko dwie osoby żyły w woli Bożej, nigdy nie czyniąc własnej: Wszechwładna Królowa i ja. Odległość i różnica między nami a innymi stworzeniami jest nieskończona, tak iż nawet nasze ciała nie pozostały na ziemi. Służyły jako rezydencja dla Bożego Fiat, który czuł się nierozłączny z naszymi ciałami. Dlatego się ich domagał i swoją władczą siłą porwał je razem z naszymi duszami do swojej niebieskiej ojczyzny.
A co jest przyczyną tego wszystkiego? Jedyną przyczyną jest to, że nasza ludzka wola nigdy nie dokonała ani jednego aktu życia. Pełną władzę i pełne pole działania miała jedynie moja Boża wola. Jej moc jest nieskończona, a jej miłość nadzwyczajna. Tom 25, 31 marca 1929 roku.